No, idzie.
Czekaj, bo ja przygotowany jestem. Patrz to. Dobra. Pa to, co się teraz dzieje.
No dawaj.
Czekaj.
Tylko weź się cały smaruj, chłopie, a nie.
Chłopie, patrz, co się będzie działo. Leci tak. I czekaj, jaka nuta.
No.
A ciul.
Bez piosenki, kurwa, na sucho dawaj. Pios...
E, many.
Piosenka, kurwa, zabiera klimat.
Czekaj. Dobra.
Wznoszę swe oczy w górę, przyjdzie mi pomoc.
Pomoc od Pana.
Wszak miłosierny jest. Kiedy zbłądzimy z oczu Pana, gdy swe anioła głos, rany uleczyć do swoich ran. Mogę żyć.
Błogosławie. Dobra, leci mąka nawet. Patrzam, widzowie. Patrz to. Dobra. Trzy, dwa, jeden. O kurwa.
I weź tak się rozsmaruj cały. Smaruj!
Eee,
E, smaruj tak cały wszędzie.
kurwa, czekaj, mąka w oczach. Ja pierdolę. O kurwa. Czekaj, bo jest problem. Ja pierdolę, czekaj. O kurwa. O, many. Ale oro. Ja pierdzielę. Syp mnie gada, widzowie. Dobra, czekaj. Palę helikoptera. Ja, dobra.
Dobra, chuj. Mogę dla widza, wyjebane, patrz to. Widzowie. Lecą jaja normalnie. I miłosie. Albowiem oni.
Ej, dawaj to jajko zjedz surowe.
Miłosie. Chodź,
Dawaj, zjedz to.
pierdolę.
Ze skorupą zjedz, dawaj. Dawaj jeszcze dwa jajka na głowę, dawaj.
O kurwa. Popczam. Ja pierdolę.
E, dawaj, zjedz te jajka.
Ta. Jak chuj.
Dawaj, zjedz.
Co?
Zjedz, bo dobre są surowe.
Ta, przepyszne. Dobra, chuj, czekaj. Ja pierdzielę.
A ja wiesz, co ci powiem?
Co?
Nie ma kurwa promocji, żartowałem. <laughs>
No i chuj.